Zobaczcie na tą ścianę, jakie to jest piękne. Nie dość, że pięknie wygląda, to jeszcze grzeje. Jedyna na świecie grzana ściana wymyślona przez Aperto. Na wstępie zrobiliśmy sterowanie pilotem, ale pomyśleliśmy też o klientach, którzy lubią po prostu sobie włączyć. Dlatego zamontowane zostały trzy przyciski, dzięki którym możecie sobie włączyć strefę grzania, którą tylko chcecie. Tak jak w tym przypadku, zobaczcie, mamy tutaj strefę wypoczynku, jest leżak. Jeżeli będę korzystać tylko ze strefy, gdzie jest leżak, wystarczy, że wyłączę pozostałe strefy. Zużycie jest zdecydowanie mniejsze, bo w tym momencie tylko 200 W pobiera tamta strefa. Ja sobie do niej idę. W tym miejscu grzanie jest na wysokości leżaka i dzięki temu jest mi ciepło. Nie potrzebuję grzać innej strefy niż tylko tej, w której dokładnie siedzę.